Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem wam pokazać coś specjalnego. Um, jest to ostry sos z papryczek habanero. Nie jest on tam, że najbardziej tak mocno ostry. Jest ostry, ale moi drodzy, jest niesamowicie smaczny. Posiada w sobie też czosnek. A przyjechałem specjalnie tutaj, kupiłem sześć butelek tego, bo ciężko to koło mnie dostać. No i po lepszej cenie niż koło mnie, co mogę dostać, nie? E, mam kanapkę jedno z kurczakiem, no i jedynie mam wodę zimną do popicia. Tak jak mówię, to nie jest taki aż, że umrzeć można gorący, ale jest niesamowity smak, moi drodzy. Można go na internecie zamówić. Nie wiem, ile będzie kosztować wam przesyłka do Polski, ale moi drodzy, można zamówić i bardzo, bardzo polecam. Zaraz zobaczę, może łyżeczkę mam jakąś tutaj. Czasami mam łyżeczki plastikowe w samochodzie. No niestety dzisiaj nie mam. A to na kanapkę normalnie dam. Moi drodzy, on jest dobry sos. Ja często sobie idę i normalnie do buzi wsyp-, wlewam go trochę. Piec piecze trochę, ale jest tak niesamowity w smaku. Wszystkie nat-, naturalne składniki są. Pierwszo spróbuję samą tą kanapkę. Kanapka jest ok. Coś jak pasztet z kurczaka. A teraz sos. Jak widzicie, spojrzycie w butelkę, to widać, on taki bardziej gęsty jest i kawałków tego habanero papryczki jest. Habanero papryczka jest niesamowita w smaku sama, moi drodzy, bo smakuje prawie jak słodki owoc. Damy tego tutaj trochę tak konkretnie. Ja wiem, jakieś pięć sześć kropel. Mm. Mm, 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 mm. Moi drodzy, ta kanapka poszła z takiej sobie na fenomen. Przez ten sos. Wow. Mm.
Czuję ostrość dookoła buzi. A to nie jest takie, że wytrzymać nie można. Jest, moi drodzy, tak powiem, że w sam raz. Trochę piecze, ale super smaku czuć. Zobaczcie, ciężko jak z butelki go wybić, bo dużo kawałków w nim jest. To nie jest taki sos jak woda. No i ty Boże. Jeszcze raz. Bardzo, bardzo polecam. Linka da was dam pod spodem, pod filmem. Hmm. To jest też firma ojciec z synem z tego miasta, co ja mieszkam, Bayonne. Robią to. Niesamowity produkt, niesamowita jakość. Mm. Ja dzisiaj kupiłem to za cztery dolary piętnaście centów, a ja, i to był niesamowity e, cena. Normalnie po siedem osiem dolarów za butelkę dawałem i się opłacało mi. No mówię, moi drodzy, ta kanapka naprawdę jest taka byle co, ale z tym sosem jest niesamowita. Mm. Okej, ostatni kawałek. Wow. Wspaniała rzecz, moi drodzy. Tak ten sos uwielbiam.
Że tutaj specjalnie po niego przyjechałem. Ale okej. Usta mam już drętwe od gorąca. Fajnie piecze, w nosie zaczyna już, nos zaczyna rozwadniać się. Super rzecz. Ok, moi drodzy, bardzo wam to polecam. Dzięki za oglądanie. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, nie zapomnij uderzyć tego suba. Na razie.